Jako że nie znam żadnych informacji nikaj, no to publikuję ten filmik. Ciekła jedna strona maglownicy, prawą, czyli nie od przekładni, no ta drugą. I dało się to rozebrać na aucie, nie trzeba je wyciągać, jeżeli o ta jedna strona chodzi. Mam rozebrane, to potem może coś pokażę, jak to było poskładane. Te dwie części były wszystkie schowane do środka. <clears throat> Rozbierał się to tak, jak ktoś ma doświadczenie z siłownikami, to tu jest zaczepiony w tym miejscu ten drut. Drut i to jest zabezpieczone drutem. Ten drut jest tak nawinięty dookoła. Tu jest jakiś zestaw naprawczy. Widać, że to będzie pasowało. Simmering. Ten, nie wiem czemu, ale żółty był z tej strony. Nową gumę osłonową. Jak ktoś ma doświadczenie w siłownikach hydraulicznych, to wie, jak to jest zabezpieczone. To jest drut. Ten drut trzeba teraz wciągnąć. No i cała trudność tej roboty polega na tym, żeby się pomęczyć z tym brakiem dostępu. Wiadomo, lusterko, zgrabne paluszki i cierpliwości. Ale idzie to zrobić. Drut już jest wskoczony na swoje miejsce. Teraz pozostaje go zawinąć do końca. Jak się go odwijał, tak zawijał. Jeszcze widać, końcówka druta mi nie weszła. No a żeby to wyciągnąć, to właśnie trzeba ten drut takim haczykiem podłożyć, wydźwignąć z tego, z tej rily, z tego kanału tam. I no bo jak się go nie wydźwignie, to można kręcić tym dookoła i się nic nie dzieje. Drut na swoim miejscu i tak to wygląda. I tu jest początek druta. Teraz jeszcze trzeba taką zaślepkę na cibancie przyciągnąć. Tak to oryginalnie było. Żeby tam te gniazdo z tego druta, żeby tam maraz się nie pchał. No i poskładać całą resztę i po robocie.